Elo, elo, dzisiaj skrzynka kilowata. Jeśli chcesz wygrać kodzik na G cztery Skins, oczywiście napisz komentarz z nickiem na Twitchu i zostaw suba i lajka. Losowanie w najbliższą niedzielę, a my otwieramy, ale jeszcze przed otwarciem oczywiście najlepsza wstawka na świecie.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wbij na stronę G cztery Skins. Z kodem Szymonekk masz plus pięć procent do każdego depozytu oraz darmową skrzynkę na start. Na stronie masz wiele metod płatności: Blik, PaySafeCard, PayPal. Co dwadzieścia cztery godziny możesz odebrać swój bonus na stronie. Na stronie masz wiele trybów, na przykład kontrakt, kontrol lub bitwy. Co miesiąc masz nowy event na stronie. Za każde otwarcie skrzynki dostajesz walutę eventową. Dzięki walucie eventowej możesz wygenerować swojego skina. Co miesiąc bierz udział w rankingu i wygrywaj swojego skina. Strona jest dla osób pełnoletnich, nie zapomnij użyć kodu Szymonekk.
No dobra, no to jak już po wstaweczce, kluczyk, aby zachować. Jeśli da mi tę, tą kosę, daję wam ją na giveawaya. Jeśli da mi tą A W P, będę się bardzo cieszył. No i zobaczmy, czy Gabion was lubi. A może mnie? I nic nie ma, nic nie przelatuje, nic, nic, nic i... No i zostajmy na tym nic, bo to jest totalne gówno.